O, cześć Kojot, fajnie, że cię widzę. Wy tam w Serduszku dla Dzieci robicie fajne projekty muzyczne, filmowe. Może zróbcie nam jakąś reklamówkę praskiego WOMu.
Poszedłem raz tato do WOMu na Pradze. Fajne to miejsce, co ja poradzę. Tata załatwił czymś ważne sprawy. Ja byłem tylko miejsca ciekawy. Weszliśmy razem, wziąłem numerek. Byłem dziś grzeczny, dostałem cukierek. Usiadłem wygodnie na miękkiej kanapie, czekając, aż pani mnie w ucho podrapie.
W WOMie na Pradze załatwisz swe sprawy, nie musisz paniom przemycać kawy. Pomogą ci chętnie z uśmiechem na twarzy, pani w okienku cię zawsze skojarzy.
Burmistrz to luzak, ludzi rozumie. Jeśli potrzeba, zatańczy w tłumie. Czyste szaleństwo i świetna zabawa. Bawmy się wszyscy i bijmy brawa.
Gdy masz potrzebę, wpadaj tu szybko. Czuj się jak w wodzie, tu w WOMie rybko. Pani w okienku co zrobić powie. Nie masz potrzeby stawać na głowie.
Wydział Obsługi Mieszkańców na Pradze to świetne miejsce, nic nie przesadzę, a urzędnicy to spoko ziomy, każdy twój wniosek będzie sprawdzony.
Nie martw się o nic, możesz być pewny. Pomogą ci tutaj, jakbyś był krewnym. Usiądź wygodnie, wyprostuj ramię. Oni powiedzą, jak dostać mieszkanie.
Zaśpiewaj z nami tę super piosenkę. Chodź z nami szybko, podaj swą rękę. Zaproś na Pragę wszystkich znajomych. Tak będzie właśnie ten numer skończony.